Drodzy widzowie Marek T V, serdecznie witamy dzisiaj z następnego miejsca, gdzie odbywają się zbiórki dla ludzi, którzy tej pomocy naprawdę potrzebują. Dzisiaj postanowiłem odwiedzić Sylwię. Dzień dobry, Sylwia.
Witaj, Marku.
Przede wszystkim, Sylwia, dla wszystkich ludzi, którzy chcą was, Kingę w dwudziestym drugim dzielnicy, w dwudziestej drugiej dzielnicy, ciebie tutaj w czternastej dzielnicy, adres jeszcze podasz, e, odwiedzić i wesprzeć, e, powiedz, jak i gdzie można te rzeczy, które, do których zaraz dojdziemy, przekazać.
Prosimy wszystkich, którzy, ludzi dobrej woli, którzy chcą pomóc. Tutaj do nas, do czternastego Becyrku, to jest czternasta dzielnica Wiednia, Grusza Plac dwa, bo to akurat i tu jest krypta, w której zbieramy, to jest to pod kościołem i najlepiej podjechać właśnie od, nie od ulicy Linsenstrasse, tylko właśnie każdemu podaję Grusza Plac dwa, bo akurat staje dokładnie przy naszych drzwiach, gdzie jest wejście do krypty. Tu zbieramy właśnie dla potrzebujących, tu zbieramy dla ludzi, którzy tej pomocy potrzebują.
Sylwia, pozwoliłem sobie tutaj w tej krypcie przejść po, po nazwijmy to, komnatach. Widzę naprawdę bardzo dużo rzeczy, których żeście dokonali właściwie w ostatnich dniach, albo właściwie nawet w dzisiejszym dniu, z tego co mówiłaś. Widzę tutaj środki czystości, zabawki dla dzieci, tutaj pempas, no i tutaj, drodzy widzowie, cała masa takich właśnie puszek. Co jest w tej chwili najważniejsze? Bo ubrania, jak już wczoraj powiedziałem, rozmawiając z Kingą e, Ignasiak, nie są najważniejsze. Najważniejsze są całkiem inne produkty, ale jakie produkty?
Przede wszystkim jedzenie. Jedzenie z długą datą ważności, czyli makarony, ryże, puszki, jakieś sugo, e, cukier. Naj... Po prostu wszystkie produkty z długą datą ważności.
Czyli obojętne, czy suche, czy też e, zupy w puszkach, czy jakieś gulasze, czy jakkolwiek. Rozumiem. A dzieci?
No, podstawa. Sami wiecie, że tam jest bardzo dużo dzieci. Nie, mleko dla dzieci od zero zaczynając. E, kaszki, pampersy, tak jak mamy tutaj chusteczki mokre. Wszystko, wszystko dla dzieci. Dostaliśmy, dostaliśmy informację z Jasła, że przyjechały malutkie dzieci od zera, nie mają nawet jednej rzeczy dla nich. Więc dzisiaj te rzeczy zostaną do nich, do dziewczyn tam wysłane i mam nadzieję, że im pomogą.
Czyli w gruncie rzeczy to wszystko, co tutaj widzi, widzi, widać, wid, nasi widzowie zobaczą, wysyłacie na bieżąco.
Tak, wysyłamy na bieżąco. Busów już poszło. Nie jestem w stanie policzyć, ile tak naprawdę tych busów poszło. Codziennie idą po dwa busy, po trzy busy. Ludzie się zgłaszają. I tu jest mój apel do was, kochani. Każdy z was jeździ czasami do Polski. Są osoby, które jeżdżą raz w tygodniu. Właśnie w tamte tereny, gdzie potrzebujemy. Tarnów, Jasło.
Podjechać do nas, są punkty, zadzwonić, skontaktować się. Czasami jedziecie sami, czasami jedziecie tylko we dwie osoby. Złożyć siedzenia w aucie, przyjechać do nas, wziąć co się da, żeby do, do tych ludzi, którzy tej pomocy potrzebują, ta pomoc jak najszybciej dotarła. Bo my tu zbieramy, za, za chwilę nie będziemy miejsca mieli, żeby zebrać następne rzeczy, które są bardzo potrzebne. Czasami jeżdżą bus, jeździcie busami dużymi. Po prostu każdy, który może, który jedzie w tamtym kierunku, jest weekend. Jedziecie dzisiaj, jedziecie jutro czasami. Bardzo, bardzo was prosimy. To jest nasz apel. Bardzo was prosimy. Po prostu podjeżdżajcie, kontaktujcie się z nami. Każdy, nawet najmniejsze auto, busik, to jest dla nas bardzo duża pomoc. Bardzo.
Powiedz mi, gdzie wszyscy, e, którzy no, wezmą sobie twój apel do serca, mogą się z wami kontaktować? Czy jest możliwość na przykład do ciebie zadzwonić?
W każdej, jak to się mówi, o każdej dnie, porze dnia i nocy. Telefon mam zawsze włączony i nawet jak kiedyś wyłączałam internet na noc, teraz już nie wyłączam. Każdy sygnał, każdy tele, mam telefon, jak to się mówi, na głośno. I jeżeli ktoś zadzwoni, na pewno, jeżeli nie odbiorę, to natychmiast odzwaniam do kogoś, jeżeli jestem w pracy, bo też się tak zdarza, że nie mogę odebrać, ale do, na, pod każdy jeden numer oddzwaniam, czy odpisuję na każdą wiadomość. Tak, nie ma innej opcji, tak po prostu musimy działać.
Drodzy widzowie, tak jak Sylwia powiedziała, wszyscy pracujemy i ja w ogóle te dziewczyny podziwiam, bo wiem, że one wykonują całkiem normalną pracę, a jeszcze dodatkowo robią to, co właśnie robią, co wam za chwilę pokażę. Tutaj Sylwia zaraz ci zdeklaruje, że Marek T V też dysponuje busem i on będzie jutro już opróżniony, tak żebyśmy mogli go w poniedziałek załadować. I jesteśmy gotowi, ja i mój austriacki przyjaciel, we wtorek ósmego startować. Tylko potrzebujemy adresy, gdzie mamy to dostarczyć. I moje pytanie od razu, jakich macie odbiorców, gdzie dostarczacie, jak funkcjonuje logistyka właśnie z odbiorcami, czy są to zaufane miejsca? Myślę, że oczywiście tak, ale opowiedz o trochę więcej o tym.
Tak. Więc pierwszy punkt był w Makowie, przez Asię naszą, tam jak była w Polsce, dowiedziała się, że potrzebują tam, że zbierają. Od razu dziewczyny, słuchajcie, trzeba pomóc, więc od, zaczęłyśmy zbierać. Tam już z tego co wiem w punkcie mają wszystko, ale zdarza się tak samo, że po prostu jeżeli ktoś im przywiezie, a potrzeba gdzieś dalej, to po prostu nawet stamtąd dowożą w punkty wewnątrz Polski, prawda? Teraz zaopatrujemy tak naprawdę Jasło, Korczowa, tamte tereny, które są no, na dzień dzisiejszy potrzebują na gwałt pomocy tak naprawdę. I tu jest mój drugi apel. Kochani, są dzieci, są matki, ale są też zwierzątka. Nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała o kotkach i pieskach. Przyjechało do Jasła osiem busów pełnych zwierzaków. Prosimy was również o jedzenie dla kotów i dla psów. Mokre, Suche. Dzisiaj też mamy dziewczynę o szesnastej godziny do, do Gosia przywieźć prawdopodobnie całe auto, które dzisiaj już musi natychmiast pojechać, bo dziewczyny apelują do nas właśnie z Jasła, z punktu Jola, Anetka, z którą bardzo pozdrawiam, apelują do nas, proszą nas o to jedzenie, bo mówią, nie, są przerażone. Po, po prostu Anetka mówi, że no nie wiem, jak my sobie damy rady bez was, musicie nam pomóc, prosimy was o tą pomoc, bo, bo naprawdę oni te mają te pierwsze punkty, gdzie wiedzą, dzwonią nawet do nich z różnych punktów, z Korczowa, spod granicy, dzwonią, słuchajcie, co macie, mamy to, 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 więc co potrzebujecie, wyślijcie nam to, wyślijcie to nam co innego. Także one tym wszystkim dysponują, one znają te punkty, także tu nie mamy się czego obawiać. Z tymi dziewczynami już pracowaliśmy, jak była powódź w Jaśle, robiłyśmy akcje. To są zaufane dziewczyny naprawdę, które tam wykonują, również pracując, bardzo ciężką pracę. Bardzo.
Sylwia, widzę też tutaj e, szampony, e, Baby Love, e, szampon dla dzieci i tak dalej. Jak wygląda z produktami kosmetycznymi? To na pewno też.
Wszystko. Szampony, szampony dla dorosłych, żele pod prysznic, mydełka. Mamy tego naprawdę bardzo dużo, ale oczywiście zbieramy cały czas i dla dzieci wszystkie rzeczy kosmetyczne, oliwki, szampony, no tak jak mówię, no wszystko to wiadomo do użytku dziennego, no chyba nie, nie musi nikomu tłumaczyć, co nam jest potrzebne codziennie, prawda? Pasta do zębów, szczoteczka, żel, no szampon, prawda? No wszystko, co, co po prostu potrzebujemy każdego dnia do, do, użytku, do użytku dziennego.
Mam jeszcze jedno pytanie. Z tego co wiem, bo jak wszyscy drodzy widzowie wiecie, przed paroma dniami dotarł chyba pierwszy albo już drugi pociąg na Hauptbahnhof z e, właśnie osobami, matkami, dziećmi i oni są już rozprowadzeni, czy jakby to powiedzieć, w Wiedniu. Ale z tego co usłyszałem, to zaczęliście się też tymi ludźmi e, opiekować.
Tak, dzisiaj dostałam telefon od, od znajomego, że jest matka z dwójką dzieci, osiem miesięcy dziewczynka i chłopczyk osiem lat, tak, osiem lat. I potrzebują wanienki, potrzebują no wszystko, no właśnie tutaj.
Czyli wózki i takie rzeczy też.
Tak, tak, tak. O wózku nie było mowy, bardziej chodziło o wanienkę, ale oczywiście y, zaraz czekamy na tego pana, który y, z Ukrainy, który ich przyjął i który właśnie przyjedzie po te rzeczy, więc będziemy dalej rozmawiać. Jeżeli coś dalej będzie potrzebne, oczywiście wszystko damy.
Mam taką prośbę. W momencie, kiedy wywiad z tobą się ukaże, wpisz po prostu w komentarzach, co byście potrzebowali. Ja myślę, że w Wiedniu jest wystarczająco dużo ludzi, którzy mają takie rzeczy, które leżą w piwnicy, w domu, czy gdziekolwiek indziej i one już nie są potrzebne. I te rzeczy mogliby tutaj do ciebie przekazać. Sylwia, chcesz coś jeszcze naszym widzom Marek T V powiedzieć?
Ym, kochani, bardzo wam dziękujemy za pomoc. Bez was by tego nie dało się zrobić. Po prostu nie potrafię, ale proszę też również pomagajmy mądrze. Nie, nie dajmy jakichś rzeczy, których sami byśmy nie ubrali. My tutaj z dziewczynami siedzimy do dziesiątej w nocy, musząc to wszystko sortować.
Proszę, jeżeli pomagamy, chcemy pomóc, to róbmy to po prostu mądrze.
Drodzy,
Dziękuję jeszcze z całego serca za, za każdą pomoc, za każdy słoiczek, każde chusteczki, każdy najmniejszy, nawet jedną puszkę, za wszystko po prostu.
drodzy widzowie, tak jak słyszeliście, też Sylwia wzruszyła się, mówiąc teraz tą prośbę do was. Ja jako Marek T V na pewno odwiedzę następne punkty i pokażę wam, jak te dziewczyny naprawdę charytatywnie, nie biorąc żadnych pieniędzy, działają. A tak jak już powiedziałem i zdeklarowałem Sylwii, ósmego marca, czyli we wtorek, startujemy do Polski, zawieziemy to, co dostaniemy i pokażemy wam, jak ta sytuacja i jak ci ludzie, którzy po tamtej stronie rozprowadzają to, walczą o to dobro, o tą pomoc, funkcjonują. Na dzisiaj to by było tyle. Serdecznie was pozdrawiamy z czternastej dzielnicy. Sylwia, na zakończenie przypomnij tylko jeszcze raz adres.
To jest kościół Świętej Teresy z Kalkuty, Linzerstrasse dwieście pięćdziesiąt dziewięć, ale wjazd jest od Grusza Plac dwa.
Drodzy rodacy, drodzy widzowie Marek T V, serdecznie was pozdrawiamy i pomagajcie.
Razem możemy więcej.
Razem możemy więcej. Drodzy widzowie, zanim się pożegnamy od Sylwii, wychodząc, następni nasi rodacy. I to jest naprawdę wielka satysfakcja ich tutaj spotkać. Staszek, którego właściwie już cztery lata temu poznałem i widziałem, a dzisiaj tutaj przyjechał, żeby też pomóc. Staszku, jedno jedyne pytanie, dlaczego warto pomagać?
E, Dzień dobry Państwu. Pomagać jest ogromna satysfakcja. Ja sam przyjechałem do Wiednia i zaczynałem praktycznie od zera. Dużo pomocy dostałem od naprawdę zwykłych ludzi, których nie znałem i sam staram się pomagać, na ile jestem w stanie pomóc.
Dzisiaj widziałem, że przywieźliście też rzeczy, to co Sylwia w swojej wypowiedzi powiedziała, e, produkty dla zwierząt, dla kotów, dla psów i tak dalej, i tak dalej, bo z tego, co Sylwia powiedziała, też takie potrzeby są wśród ludzi, którzy no niestety swoją ojczyznę, Ukrainę musieli opuścić.
Zaraz przyjadą koło szesnastej, przyjedzie samochód jeden, drugi przy tym miasto, dwa jeszcze będą i Marek jedzie we wtorek.
Tak, i to wielka satysfakcja dla mnie, bo te rzeczy jadą do Jasła, to znaczy ja pochodzę z Jasła i to jest moje miasto, w którym przyjeżdżają zwierzęta z Ukrainy i tam będzie organizowana pomoc dla, dla zwierząt, także podwójna satysfakcja dla mnie.
Zobaczymy, jak będzie potrzeba, to, to ja będę dzwonić.
Tak więc przy tej okazji pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Wiednia pochodzących z Jasła. E, serce macie po na pewno prawidłowej stronie i chcecie pomóc. Tu widzę jeszcze jedną panią, proszę podejść, tak?
Tak, ja chciałabym pozdrowić wszystkich Jaśmian, bo jestem z Jasła. Jestem cały czas sercem z Jasła i wspieramy całą naszą paką, nie? Wielką. Dziękuję bardzo.
Czyli pozdrawiamy wszystkich
Ja,
Z Jasła.
rodaków.
e, ja chciałem e, też powiadomić, że jestem z Podkarpacia, z, e, z Łańcuta i chciałem przekazać wszystkie współczucia te, które ludziom, a też pomogłem, bo przewoziłem e, produkty i, i to wszystko.
Ludziom potrzebującym, tak.
Tak więc, drodzy rodacy, widzicie, to właśnie tutaj w czternastej dzielnicy u Sylwii spotykają się ci oto ludzie, którzy naprawdę serce mają po tej stronie, tak jak już to przy spotkaniu z Kingą powiedziałem, po prawidłowej stronie, gdzie naprawdę chcą pomóc. Dzisiaj to by było na tyle. Serdecznie Was pozdrawiamy i niestety musimy pędzić do następnego terminu, ale jak wiecie, już ósmego będziecie mieli ekskluzywną relację z naszej trasy do być może Jasła, być może do Przemyśla.
Dziękuję bardzo.